Cześć, z tej strony hodowla drobiu Antka, a w tym filmie chciałem wam tutaj pokazać, jak wybiałkowałem. Tutaj zrobiłem takie drzwiczki, bo mi się tamte nie sprawdziły. O, tutaj widzicie, jest wybiałkowane, żeby było o wiele lepiej dla kurcząt, żeby nie zgłupiały. O, widzicie, tak zrobiłem. Tu jest po prostu podkładka dana taka. I tu tak samo, tu musiałem trytytkę dać, ale tak już jest. No i tu widzicie sobie, tak jest. Tu jest ta lampa. Włączę światło, pokażę wam, jak to wygląda wszystko. Wyłączę tą. O, tu widzicie, jest lampa. No i tutaj jest, widzicie, jest ta ściana. Te ściany wszystkie będę jeszcze dzisiaj białkował. Tutaj tą już jak zrobiłem. No to wszystko jeszcze dzisiaj będę leciał wapnem. No tu wam pokażę, o. Tą najgorzej zrobiłem, bo nie szło jej, po prostu jestem za niski do niej, żeby coś zrobić. Ale nie jest najgorzej. O, pokażę tak. Ważne, że nie jest ciemno tak bardzo jak było. No, ta to jest nie najlepiej chyba zrobiona z wszystkich. Tu widzicie, góra, wszystko ładnie. Tutaj drzwiczki pomalowałem na biało. No i tutaj ta jest też. Ta w środku jest w miarę zrobiona. No i tutaj te drzwiczki, wiadomo. No tu jeszcze to wszystko mówię. Muszę to wszystko wymalować, bo to tak jak już ma być malowane, to wszystko tutaj. To będę musiał wszystko pościągać. No i ogólnie, o, tutaj tą klatkę też pomalowałem całą. Pokażę od środka. No tutaj też jest pomalowana cała. Tu nie wiem, czy jeszcze raz nie przemaluję, bo do dupy wyszło. Bo później tu wapno w miarę się zrobiło takie. Bo było go trochę więcej. Drzwi jeszcze wszystko i... No tu widzicie, już wyszły sobie ohyki z nogami. No i tutaj jeszcze zrobiłem bramkę wczoraj. Taką zrobiłem, bo tamta stara stoi tutaj. Tylko że ona już się nie zamykała. No tu widzicie, jest tak zrobione. I tu są takie drzwiczki, o. I ona się tak powoli otwiera. I to też jest taka bramka, że jeśli będę chciał kładem wjechać albo czymś, to widzicie, o. I jest tak samo jak było, po prostu tylko jest zrobione na dwie części. No i tu widzicie, o. To zamykam. Tu jest taki coś zrobione, żeby po prostu można było zrobić sobie, o. Pyk. I mam. Tu jeszcze muszę na końcu zrobić płotek. Taki mały. Ale będzie już w miarę ogarnięte to wszystko. Tu widzicie, sobie siedzą. Biały kogutek już o wiele lepiej wygląda, jak odkąd do mnie przyjechał. No tutaj pszeniczne sobie siedzą. O, tu widzicie. Ferdynand sobie <laughs> szaleje.
No, tu splesze. Nie chcą mnie jakoś tak nieść wszystkie jajek, ale ten z inkubatora już tam coś jest zalężone, widziałem. No, tu widzicie ten. I te dwie jego niebieskie kury. O, tutaj przejdziemy się dalej. Pokażę wam dzisiaj wszystkie. O, tu widzicie, tu ten lok pojedzie, bo jednak rezygnuję z loków. Nie chce mi się jakoś, nie podobają te loki. O, to widzicie, ta czarna siedzi. Muszę im wszystkim wody dzisiaj podawać. No i idziemy się przejść tam jeszcze. No i tu widzicie tak od tyłu. One są obydwie zrobione prawie że z desek po paletach po prostu. To była stara paleta i ja ją rozwaliłem, później nałożyłem na nią siatkę. Pewnie będzie o wiele lepsza ta bramka od tamtej, bo po pierwsze nie będą kurczaki przychodzić. Tu jeszcze na całym będzie taka siatka dana, żeby po prostu było, no, żeby po prostu nie przechodziły kurczaki jak będą, bo pewnie będą wypuszczane na dwór. Wam pokażę, o. Tutaj te siedzą. Tutaj nowy gołębnik jest taki. <laughs> Nie wiem, czy pokazywałem go już na filmie, czy nie. Ale tutaj jest taki zrobiony. Tutaj jest para tych tygrysów. I tu wam pokażę jeszcze te. Tutaj u nich. O, a tu jest ten bury z tą grochą. No, tutaj sobie siedzą. No i tu jest taki mały gołębniczek. Tu mają przejście, taką wolierkę mają małą zrobioną. Myślę, że na dwie pary wystarczająco jest miejsca. Bo to całe ma z 2,5 metra może? Od początku do końca. Nie wiem, nie mierzyłem tego. No a tutaj siedzi ten sobie z tą kurką. Teraz pójdziemy tutaj do gołąbków. Wam pokażę je wszystkie. Ogólnie gołąbki się dobrze w miarę trzymają. No tu widzicie, o. Tak, tylko przelecę, bo tutaj tak nic się nie zmieniło w hodowli gołębi od początku. Teraz to taka nudna hodowla, bo nie ma za bardzo co robić w niej. Tak ogólnie. No tu widzicie, sobie siedzą gołąbki. Już widziałem coś, że na jajka próbują się ganiać. No tu widzicie sobie siedzą wszystkie. Tu mają karniki poustawiane wszystkie trzy. O, tu widzicie, gniazdko robią jakieś. Nie wiem jeszcze dokładnie które, ale pewnie albo kumru, albo mulemansy żółte. Bo tutaj jest ich miejsce. Bo tutaj były parowane i tak się przyzwyczaiły.
No, jajka w inkubatorze w miarę dobrze się rozwijają ogólnie. Pewnie za jakoś 3 dni będzie odcinek z inkubatora, bo będę prześwietlał jajka. No i tutaj o, jeszcze wam pokażę. Gołąbki jak sobie siedzą. I to by było chyba na tyle. Cześć.